Cześć, siemanko, z tej strony Roska i dzisiaj otworzymy tej księżniczki prezenty. Ja dostała ich sporo dosyć. Dwa już rozpakowane są, czyli taka kaczka, która piszczy, już jest mokra oczywiście. E, moich prezentów nie będzie rozpakowywania, bo dostałam pieniądze, więc nie ma co rozpakowywać. Rzeczą, którą dostała, to to jest taka y, kulka, bardziej takie jajko. E, I to jest na smakołyki od Trixie. Jest to już używane, ale no jest w bardzo dobrym stanie. E, nie wiem, o co tu chodzi, nie mam pojęcia, e, jak to działa w ogóle, ale będę musiała zobaczyć instrukcję, jest właśnie w opakowaniu. E, wiem, że tu się wkłada smaczki, albo tu, nie wiem w sumie. I to wylatuje. Prezenty już są nierozpakowane, ten jest akurat z konkursu i te dwa sobie rozpakujemy, więc najpierw może weźmy ten. Ja y, pakuję tak prezenty, żeby nie było nic widać i od bardzo dawna tak robię. Więc pierwszą rzeczą, którą tutaj jest, to jest kurteczka taka. No, Dali na pewno się spodoba. I kolejną rzeczą na smycz dwumetrowa, taka czerwona. E, sobie przywiążę do tej mojej niebieskiej sznurowanej i będę miała już cztery metry. E, Więc to są prezenty z tego. Już tu nic nie ma, jest pusto. I teraz tamten prezent, a ten z konkursu na koniec. No i tak jak widzieliście, to moja mama była i otwierała paczkę. E, I to jest tak. E, to jest dla Dali. Tak, to jest dla da, to jest Dalia dla Dali. E, I tak to ładnie wygląda. Robiłam to sama. E, tak samo jak i dostała kulę węchową. Taki kilkukolorowy, mi się ogólnie ona podoba bardzo. E, no i będzie miała zabawkę. Nioch, nioch, nioch. I teraz otwieramy tą paczełuszkę z konkursu. Tu wszystko na bok daję. E, I teraz, no szkoda mi tego otwierać, naprawdę szkoda. Ale otworzymy to pięknie i najładniej jak się da. Więc o, tu nawet jest napisane dla Dali. Tak, teraz niuchasz. Ona mi w ogóle tą paczkę przewróciła. Yy, mam nadzieję, że wszystko jest całe, bo jak wyciągałam z paczkomatu, to pokazywałam jej, że to jest dla niej i no, wywróciła mi ją z rąk. Yy, masz, proszę, otwieraj. Am. No i ciągnij. No ciągnij to. Pachniało, a teraz to już jej nic tu ewidentnie nie pachni.
Otwieraj. Ja nie widzę, co tam jest. Wy możecie sobie patrzeć, ja nie widzę. <gasps> O my g, ile tu jest rzeczy! O, jejku, Dalia. Może najpierw liścik sobie otworzymy. Jak tu kolorowo! Na pewno wszystko się przyda. Zaraz zobaczymy, co jest tam dalej. Wiem, że jest zielono, czerwono, biało. Wszystko. Więc super, super. Dobra. Mam już to. I otwieram liścik. Ta już się tutaj do, dobiera pięknie. Już jej tu wszystko pachni. Ja otwieram liścik tutaj. Dalusiu, dziękujemy, że jesteś razem z nami, bardzo to doceniamy, dlatego trafiłaś do grupy naszych największych przyjaciół. Korzystając z okazji, życzymy Tobie i Twoim najbliższym spokojnych i magicznych świąt oraz wielu przygód w nadchodzącym nowym roku. Marcysia i Zosia. Dziękujemy, rozmawiamy nawzajem. Aha, ty już gryziesz, dobrze. Co mi się pierwsze tu rzuciło, to to są e, kupowareczki. E, są tutaj też piękne gumeczki, takie mini, mini. Są one e, czerwono, czarne, zielone i białe. Potem mamy tutaj, nie wiem co to jest, jakaś łapka. E, wosk zapachowych, yy, okej. Dalej mamy tutaj kostka mini z mięsa jelenia. Przysmaczki, ale pachną. O, ja już to czuję. A to jest nawet nieotwarte. Okej, przydadzą się. Mamy tutaj zabawkę. Jaka ona jest duża. Merry Christmas. Jest to taka butelka czy coś. Nie wiem. I mamy tutaj chusteczki. Ym, przydadzą się na pewno. I nic tutaj już więcej nie ma. Pusto. Nie do przechowywania bombek cztery sztuki. Już na pewno Dalię zainteresowało. Tak, tak, interesuje się tym. To mega pięknie pachnie. Na spacery będą, na różne takie ten. Do, do tego na pewno wsadzimy parę. Zastanawia mnie to. Ładnie to pachnie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. I życzę Wam wesołych świąt, dużo prezentów oraz miłego y, spędzenia z rodzinką i y, zdrówka.
Będziesz jadła? Nie, język wpycha to, czyli będziesz jadła.
Jedno starczy.
Łapeczkę? Łap. No, dam ci powąchać łapkę. Daj łapkę. Daj łapkę. No, łap.
Coś nie za bardzo.
Ślicznie, proszę.